Witam Państwa bardzo serdecznie na dwudziestej ósmej sesji Rady Miasta. Szczególnie serdecznie witam przybyłych do nas dzisiaj gości, a gośćmi tymi są laureaci stypendium Jana Pawła drugiego. I zaczniemy dzisiaj nasze spotkanie od wręczenia stypendystom tych właśnie stypendiów, które ufundowała Rada Miasta. Wiemy, że to dla Was jest trochę stresujące, ale zapraszamy na środek i dokonamy wręczenia.
Mikrofon. Słuchajcie, po tym wszystkim, co o was powiedziano, wydaje mi się, że już nic dopowiedzieć nie można. W związku z tym powiem was serdecznie wam gratuluję i chyba ta nagroda ma już kilkuletnią historię, ale takiej średniej i o takich wyczynach to my słyszymy tutaj na tej sali po raz pierwszy. To w ogóle to, panie przewodniczący, źle się dzieje z rodem męskim. Pozwolicie państwo. <clears throat> Zgodnie z uchwałą numer pięćset czterdzieści dziewięć Rady Miasta Józefowa z dnia jedenastego września dwa tysiące szóstego roku w sprawie zasad udzielania stypendium imienia Jana Pawła drugiego dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjum prowadzonych przez miasto Józefów za wyniki w nauce i szczególne osiągnięcia artystyczne i sportowe przyznaje stypendium imienia Jana Pawła za wyniki w nauce i szczególne osiągnięcia artystyczne i sportowe w wysokości dwóch tysięcy złotych pannie Julicie Pachlin, uczennicy gimnazjum numer jeden. Tutaj jest kokardza założy. Kwiaty, kwiaty, kwiaty.
Czy rodziców możemy, przedstawicieli rodziców przynajmniej?
Są, tak, ale to jest techniczne.
Są! Tak.
Ale pan pogratuluje trochę ojcu też.
Jest zajęty.
Największa przyjemność utrwala. Preambuła jest cała taka sama dla, dla wszystkich, więc serdeczne gratulacje dla panny Gabrieli Strumidło, uczennicy Szkoły Podstawowej numer jeden w Józefowie.
Gratuluję bardzo. Proszę. I rodzina.
Gratulujemy serdecznie.
Naprawdę, dobra, to słowo do gratulacji. I podobna nagroda w tej samej wysokości dla panny Nadii Zajat. Nie wiem, w jakim języku z tobą
Proszę.
Serdecznie pani gratuluję.
Również bardzo dziękuję za zaufanie okazane naszej rodzinie i wszystkim Państwu bardzo dziękuję.
Jeszcze raz serdeczne gratulacje. Oby więcej takich uroczystości z takich okazji.
Tak, Józefów jest z was dumny.
A czy mamy mogłyby stanąć tutaj?
Właśnie. Poprosimy jeszcze rodzinne zdjęcie do gazety.
Pan burmistrz,
Teraz tata, tata.
Tata też.
Dla, dla reporterów.
I rodzice, i rodzice, i rodzice.
Słuchajcie, to my może gdzieś z tyłu staniemy, prawda? Żeby nie...
Żeby nie było na nas.
Żeby były pamiątkowe fotografie.
Nie, nie, absolutnie.
Panie dyrektor, też zapraszamy.